Teraz kontynuuję moją wędrówkę emigracyjną, dalszy ciąg mojej historii emigracyjnej. Otóż z chwilą wylądowania we Włoszech, załatwienia już tej dokumentacji obozowej, zalegalizowania mojego pobytu, dostałem się do obozu emigracyjnego, co wtedy był w dawnych koszarach wojskowych pod Rzymem, niedaleko Rzymu, sto kilometrów od na południe od Rzymu. Nie będę wymieniał specyficznej miejscowości, bo i tak w tej chwili tego obozu już tam nie ma, już nie ma we Włoszech żadnych obozów emigracyjnych, kto by chciał z tego korzystać, także to już niewiele Wam mówi. Także byłem w tym obozie około roku, czy nawet i ponad rok, no ale ogólnie mówiąc rok czasu. I przez ten czas pracowałem, większość czasu pracowałem. Znalazłem pracę u pewnego Włocha, u jednego pracowałem, później u drugiego, u dwóch bardzo dobrze to wspominam, bardzo mili ludzie, wykształceni. Jeden był profesorem, uczył na uczelni, bardzo miły ludzie, nie mogę powiedzieć, i dogadywałem się z nimi wtedy w języku angielskim, jako że ja znałem na tyle ten język, żeby już się z nimi porozmawiać i dogadać, a oni też znali ten język, także tu już było dla mnie bardzo dużo, bo mogłem sobie z nimi porozmawiać. Także wyjeżdżałem z Polski z myślą, że jadę do Ameryki, tak jak wszyscy i do tej pory marzycie wszyscy o Ameryce. To ja też wtedy marzyłem o Ameryce, ale jadąc pewnego dnia na badania lekarskie, które wysłali, wysłano nas z tego obozu emigracyjnego do miasta Neapol na południu Włoch, do bazy wojskowej i tam lekarz wojskowy nas badał, czy jesteśmy zdrowi po prostu. I różne zadania zapytywali się dlaczego, a po co, jakie mamy powody i ja po prostu, po prostu chciałem się pochwalić swoim nabytkiem, czy co się nauczyłem w Polsce, że znam język angielski. Znam, znałem. Wydawało mi się, że znam ten język dobrze, ale w pewnym momencie zrobiłem wielki błąd, bo on mi się pytał, tam mi się pytali, Jaki miałem zawód w Polsce. A ja posta- powiedziałem, że soldier. Soldier. Ja byłem spawaczem w Polsce, wyuczonym ślusarzem spawaczem, ale powiedziałem, że spawaczem. Ale to słowo, co powiedziałem w języku angielskim, oznaczało, że byłem żołnierzem. I to im nie pasowało co z tym, co napisałem w papierach. W papierach napisałem, że byłem spawaczem, a tu nagle powiedziałem, że byłem żołnierzem. Bo sol, soldier a soldier to dwie, dwa różne zawody, kompletnie różniące się kompletnie, bo soldier to jest, to, to, to jest żołnierz, a soldier to jest spawacz, czy taki, który no po prostu coś ze spawaniem. Ale ja po prostu pomyliłem to, o, ten wyraz po prostu i dlatego później do Ameryki nie pojechałem. I jak później przyjechałem do Kanady, to stwierdziłem, że całe szczęście, że ten błąd zrobiłem, bo inaczej przyjechał, przyleciałbym do Ameryki, do U S A wielkiego, tak jak wtedy i do tej pory wielu ludzi myśli. Ale jak zobaczyłem tę Amerykę, po prostu um, modliłem się do Boga, że mnie jednak nie skierował w stronę amerykańską, tylko dostałem się do Kanady. I do tej pory jestem bardzo wdzięczny nawet i sobie za to, że nie znałem dobrze języka angielskiego, że po prostu zrobiłem ten błąd. Bo gdybym tego błędu nie zrobił, to na pewno sto procent jestem pewny, że dzisiaj mieszkał, mieszkałbym w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Czego naprawdę teraz jak widzę tę Amerykę, po prostu nienawidzę. To nie jest kraj do życia, po prostu tam się nie da żyć. Kanada a Ameryka to są dokładnie te same y, kraje. Gdybyście tutaj zobaczyli Kanadę i Amerykę, po prostu niewiele się różnią między sobą. Może tym się bardziej różnią porządkiem, czystością i po prostu w Kanadzie i warunkami socjalnymi, które w Kanadzie są bez porównania daleko o, lepsze niż w Stanach.
Wiem, że niektórzy macie w Polsce mieszane uczucia co do Kanady, bo nie, nie widzieliście Kanady i Amerykę, ale w Polsce tylko jest nadal Ameryka. Byłem wiele razy w Polsce na wizycie i znam tę sytuację, że tylko Ameryka. Ale jak widzę, już macie tę Amerykę w Polsce, także już niektórym z Was odechciało się tej Ameryki, bo dokładnie to macie w tej chwili tam sam, ten sam bajzel, co jest w Ameryce. A w Ameryce ten bajzel dopiero się zacznie. Zobaczycie od początku stycznia, ale nie o tym chcieliśmy rozmawiać. Także dzięki, że mi się udało tutaj się przylecieć do Kanady. Przyleciałem do Kanady na wschodnie tereny Kanady, kanadyjskie, w okolice Toronto. I byłem tutaj, przywieźli mnie rządowa agencja, bo ja na sponsora rządowego przyjechałem do Kanady. Kanada mi zapewniła dosłownie wszelkie warunki, dała mi pieniądze na życie, załatwiła mieszkanie, przywóz z lotniska, dokładnie wszystko. I tutaj przyjeżdżając, czułem się dokładnie, jakbym był w niebie po prostu. Rzuciłem się na kanapę w hotelu po prostu i po prostu się poryczałem, popłakałem się ze szczęścia, jak pamiętam po prostu. Taki byłem szczęśliwy, bo już mogłem się tutaj porozmawiać, po, porozumieć z tymi ludźmi tutaj. Nie było problemu pójść do sklepu czy, do, czy gdziekolwiek. Po prostu to był inny świat w porównaniu Polska a Kanada wtedy. To były dwa różne, odmienne światy. Wiadomo, że teraz się te różnice za, po prostu zacieśniły, już nie ma takich wielkich różnic między Kanadą a Polską, jak były kiedyś. Chociaż nadal jest różnica, bo, naprawdę, bo Kanada, Ameryka to, jest, to są dwa inne światy niż Europa. Europa od Ameryki w ogóle się różni kompletnie, diametralnie. Także całe szczęście, że jestem w Kanadzie, a nie w Ameryce, bo Amerykę poznałem już bardzo dobrze. Byłem już, zwiedziłem w połowie Ameryki byłem, zwiedziłem dwadzieścia dwa stany amerykańskie, także dobrze wiem, co można oczekiwać od strony amerykańskiej, jak to amerykańskie życie wygląda w Ameryce. Także z tego względu wolę tutaj mieszkać w Kanadzie, bo w Kanadzie jest dużo lepsze życie socjalne i nie tylko, pod każdym względem. To tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następną moją historię życia w Kanadzie.